Cześć!
Wybór drogi życiowej nie jest łatwy.
Ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad wyborem życia konsekrowanego?
Ile trwa seminarium, kim jest postulantka i co oznacza kolor habitu?
Sprawdźmy, co o powołaniu oraz osobach duchownych wiedzą mieszkańcy Lublina. Może byście chciały odpowiedzieć na parę pytań? A widzę, że chcecie, bo ty jesteście normalnie, widzę, gwiazdy internetu. Chciałam zapytać, z czym się pani kojarzy powołanie?
No z czymś takim
Tak w kościele często się mówi o powołaniu.
konkretnym właśnie, Kościół.
Mhm. A do czego powołanie może być na przykład?
Proszę pani, no do czego? Służyć innym osobom, być dobrym.
Powołanie? Z czym mi się kojarzy? No, że do czegoś się nadajemy, coś chcemy osiągnąć w jakiejś dziedzinie.
Mhm.
No jakby, nie wiem, jak to opisać, nie?
No. Bo, no.
Jakimś utalentowaniem do czegoś, jakimś talentem.
Okej, że jesteśmy do czegoś wezwani na przykład. A w kościele często się mówi o powołaniu.
No.
Do czego na przykład?
Do modlitwy?
Do modlitwy, jakby do wiary po prostu.
Do modlitwy, no. A po stroju?
Do bycia księdzem na przykład?
Tak, do kapłaństwa.
Powołanie z czymś, co jakby do nas pasuje, tylko jesteśmy stworzeni.
Mhm. A w kościele się często mówi o powołaniu, w takim kontekście właśnie duchowym. To do czego może być takie powołanie?
No tak. No, że jakby do czego nas Bóg stworzył.
Mhm.
No nie wiem, bo nie jestem osobą wierzącą, więc ciężko jest mi powiedzieć, nie zajmuję się tym raczej.
Mhm. Rozumiem, ale na przykład no możemy wyróżnić powołanie do kapłaństwa.
No tak, jakieś poczucie do wykonywania czegoś, jakieś tak.
Nie no, to jest coś chyba po prostu, co chcemy robić i z czym czujemy się wygodnie.
Mhm.
I po prostu z czym nam jest komfortowo i z czym naprawdę myślimy, że to jest stworzone dla nas jakoś.
No powołanie do bycia zakonnikiem.
Posług. Super, świetnie. Zakonnikiem i na przykład jeszcze?
No zakonnicą, księdzem.
Księdzem, świetnie.
To nie, to mnie takie rzeczy to nie interesują tam.
No ale na pewno pan coś wie.
Nie, nie mam zielonego pojęcia.
Naprawdę? Księża uczą się, żeby być księdzem w takiej szkole. Jak ona się nazywa?
Tak. Seminarium.
Super. A ile lat trwa?
Nie wiem, pięć?
A tak na 6.
A.
6. Kończy się na um.
Seminarium?
Seminarium.
Bardzo dobrze. A wiesz, ile trwa takie seminarium? Ile lat?
Nie wiem, nie jestem pewny.
A ile byś strzelał? Ile się trzeba uczyć, żeby być księdzem?
Kurde.
Tak na oko.
Chyba około 6 lat, ale nie wiem, nie jestem pewny.
Super! 6 lat, no właśnie tak. Jak się nazywa taka szkoła, do której chodzą mężczyźni, którzy chcą zostać księżmi?
O Boże.
Zaczyna się na S, kończy się na UM.
Ja powiedziałam, że sanktuarium, ale to chyba nie to.
Ale też, ale bardzo podobnie.
Seminarium.
Seminarium. A ile takie seminarium może trwać lat?
To nie, z 5 myślę.
6, 5.
6. Właśnie tak. A wie pani może, kim jest diakon?
To jest ten, który się uczy na księdza.
To jest takie przygotowanie jakby do kapłaństwa.
To taki pierwszy stopień święceń.
Tak, pierwszy stopień, Tak.
na samym końcu. Kto to taki może być?
Diakon.
No? Związane bardzo w temacie.
Diakon nie, mi się kojarzy z jakimś rodzajem właśnie księdza.
Czy wiecie może, kim jest diakon?
No to jest jakiś tam stopień w...
Stopień przed byciem księdzem?
Super, świetnie. To jest jakby pierwszy stopień święcenia.
Tak.
I jeszcze podpytam o siostry zakonne. Mają różne rodzaje koloru habitu. Jakie na przykład? Mają, no.
Nie wiem, ja tylko czarny widziałam, jak mam być szczera.
Okej.
Ale pewnie mają, to jest pewnie związane ze świętami, tak samo księża tam różnie noszą.
No kurde, nie mam pojęcia.
Jak ci się wydaje? Bo są kapucynki, są dominikanki i tak dalej.
To zależy też od w jakim klasztorze są?
Tak, bardzo dobrze, świetnie.
Mają jakby Dwa kolory.
Dwa kolory?
Mają szary i czarny. Szary to jest taki codzienny, a czarny to jest taki elegantszy bardziej.
Taki odświętny.
Tak.
No bo to jest pewnie jakiś różny poziom, jakiej tam jest oni, jakiej nie że wiary, tylko nie wiem jak to powiedzieć, w czymś pomagają, czy coś w tym stylu.
Okej.
Bo to zależy od zgromadzenia, w którym się znajdują.
Zgadza się, jak najbardziej tak. Jeszcze ostatnie takie pytanie, już nie męczę.
Dobrze.
Kim może być postulantka?
Kim?
Kim? No, postulantka.
Nie wiem, <laughs> szczerze.
Okej, jasne. Z czym się pani kojarzy słowo powołanie?
Droga życia, to jaką drogą powinniśmy iść w swoim życiu, czym się kierować, jakimi zasadami, to uważam za powołanie. To jakie mamy talenty, pasje, żebyśmy to wszystko wykorzystywali.
A jakie takie trzy może standardowe powołania możemy wyróżnić, o których się na przykład mówi w kościele bardzo często?
W kościele no do małżeństwa, do kapłaństwa, no i do samotności.
Do samotności, a do zakonu, do drogi takiej konsekrowanej?
No to <laughs> no można to pociągnąć jako taka droga ku samotności. No jest to konsekrowana, no ale ludzie, też jest sporo ludzi świeckich, którzy też załóżmy żyją w kościele, udzielają się, a nie wstępują do zakonu, więc ja bym to tak pociągnęła <laughs> jako ogół.
Okej. A jeszcze mam takich parę pytań już konkretnych. Kim jest diakon? Co to za osoba?
Diakon jest to Jest w jedną z form na którymś roku studiów w seminarium duchownym.
Zgadza się.
Tylko nie, na którym to nie pamiętam, ale to już jest Tak, już właśnie mi też się wydaje, że to już jest gdzieś tam przy końcu.
To już przy końcu. A ile takie seminarium trwa?
6 lat.
6 lat. A proszę jeszcze powiedzieć, kto to jest postulantka?
A tego to nie wiem.
To tak podpowiem.
Ja podejrzewam, że to chyba w zakonie ktoś musi być, prawda?
Tak, na samym początku drogi zakonnej.
To
A dlaczego siostry zakonne na przykład mają różne kolory habitów?
No to zależy od zgromadzenia, w którym się znajdują. To mają różny habit, różną tą drogę całą formacji.
Tak.
Także od tego.
Jasne. Super, bardzo dziękuję za odpowiedzi.
Tak?
Dobrego dnia życzymy. Powołanie. Czym jest?
No myślę, że to jest konkretna droga, wybór, działanie w jakimś kierunku, z jakimś celem.
Pierwsze co, że to jest jakby działanie Pana Boga, że to jest jakby wybór jako moja odpowiedź na działanie Pana Boga, na to, co On proponuje.
Czyli można powiedzieć, że powołanie jest taką decyzją?
Myślę, że jak najbardziej, bo też każde powołanie, zwłaszcza powołanie czy do kapłaństwa, czy do zakonu, wymaga też działania człowieka, tak, odpowiedzi na ten głos, wybór właśnie tej drogi, nie?
A jak to było u was, kiedy się pojawiła ta decyzja, jak długo dojrzewała?
No u mnie jakby powołanie było tak z zaskoczenia, że tak powiem. Czasami jest tak, że nie wiem, dziewczynki tak się na przykład zastanawiają, myślą i tak sobie myślą, że jejku, tylko nie do zakonu. I jakieś mają takie myśli, a ja nie miałam nigdy, jakby nie miałam, w ogóle nigdy nie myślałam o takiej drodze, o powołaniu zakonnym. No i to była taka jakby chwila, konkretnie jakoś Pan Bóg zadziałał i tak z zaskoczenia odkryłam powołanie.
Mówię, pakuję się i wyjeżdżam, tak rzucam wszystko?
Nie, nie, nie. Ja od mojego odkrycia powołania do wstąpienia do zakonu, no to troszkę minęło 4 lata. Troszkę Pan Bóg musiał poczekać na mnie, bo jestem bardzo niezdecydowanym człowiekiem, ale też chyba musiał też popracować nade mną troszkę.
Trochę się siostra broniła, znaczy.
Broniłam się dokładnie.
A jak to było u księdza?
No u mnie można było powiedzieć przepisowo, czyli od razu po maturze.
Czyli tak jak należy.
<laughs> Tak jak należy, od razu po maturze. Wszyscy, którzy mnie znali, od razu mówili, że pójdę do seminarium, ale ja sam w ogóle tego nie czułem i też gdzieś tam jako młody chłopak, czy to w liceum, też nie było jasne, że od razu pójdę do seminarium i że na pewno będzie kapłaństwo. Nawet sam moment wstąpienia, tak, wiąże się ze złożeniem podania, z rozmową.
Ja pamiętam 27 czerwca 2014 roku byłem właśnie na tym egzaminie, złożyłem podanie, a rodzicom dopiero powiedziałem 2 dni później, bo byłem niepewny. Ale później, gdy przekroczyłem mury seminarium, to wiedziałem, że na pewno teraz to jest to.
Jak przyjęli to bliscy, przyjaciele?
Moja mama na pewno gdzieś tam nie wyrażała jakichś takich emocji, czy jest za, czy jest przeciw. Raczej wspierała. Tata, jak każdy facet, wiadomo, <laughs> dobrze synu, <laughs> możesz iść.
A siostra? Jak najbliżsi, rodzina, przyjaciele?
No, mojej rodzinie trochę trudno było przyjąć tę decyzję. I myślę, że teraz już jest tak coraz lepiej, ale nadal jest jakoś tak trudno, chociaż już coraz bardziej chyba akceptują tą drogę. A znajomi, przyjaciele, ja wstąpiłam do zakonu po studiach, więc tak różnie. Też miałam wśród znajomych właśnie osoby i wierzące, i niewierzące. Ci niewierzący jakoś łatwiej przyjmowali tę moją decyzję niż wierzący.
Mówi się o diametralnym spadku powołań. Dlaczego? Z czego to wynika?
Świat dzisiaj daje dużo opcji różnych i Kościół czasami jakoś tak ginie wśród jakby wielu tych opcji. I Kościół też nie jest jakiś taki może, nie wiem, błyszczący. Wydaje mi się, że dzisiaj młodzi ludzie też jakoś żyją szybko, że też to, co nowe technologie też wprowadzają, że wszystko ma się jakby od razu, że to jakoś też tak wpływa na sposób życia.
Nie można mówić, że jest kryzys powołań, że jest kryzys wyboru. Bo nawet jeżeli ja to powołanie słyszę, tak? Załóżmy, ja słyszałem, to jeżeli bym poszedł za tym, co świat daje i nie byłbym pewien, to po prostu poszedłbym w małżeństwo, w rodzinę, tak? I tak dalej. To byłby mój wybór.
Czyli uważa ksiądz, że często młodzi ludzie, nasi rówieśnicy po prostu mówią: nie, Panie Boże, sorry, źle wybrałeś.
To co powiedziała siostra o tych różnych opcjach, które mają, to właśnie też zobaczcie, że człowiek bazuje na tym, co ma wokół siebie, tak? Jeżeli oni mają różne opcje, no to ich wybór właśnie polega na tym, że mają inne opcje, to jest dla nich ciekawsze, tak? I po prostu to wybiera.
I też myślę jeszcze, a propos takich kryzysów, to też w małżeństwach też są kryzysy, że ludzie jakby w ogóle boją się wybierać nie tylko, nie wiem, kapłaństwo czy tam zakon, ale na przykład do małżeństwa też bardzo mało, jakby coraz mniej osób się decyduje na małżeństwo, albo one są nietrwałe, albo bardzo długo się decydują.
Czyli właśnie można powiedzieć, że jakby w ogóle w decyzyjności mamy kryzys, nie tylko.
Tak.
Tak, dokładnie.
I czy w małżeństwie właśnie, czy w kapłaństwie, czy do zakonu, tak? To jest ten sam poziom, prawda?
Podsumowując, Czy warto?
Myślę, że warto, bo idąc jakby swoim powołaniem, takim, który Pan Bóg daje, jesteśmy jak najbardziej sobą. Jest najbardziej sobą, jak można być sobą.
No warto, jeżeli odczytałem to powołanie. To jest konkretna droga, nie? Takiej normalności.
Powiedzieć Bogu tak wymaga odwagi.
Ale to może właśnie ciebie Kościół potrzebuje.
Do zobaczenia za tydzień.